Czy jesteście gotowi na Tongę? <laughs> Trzy worki mąki. Pewnie z ziarna technicznego. Eee, I co to? Siedziba Wyspy Księżyc, Księżyca, Księżyca. Cholera jasna. Eee, Matt Hardy. Podróżowałem po całym świecie i dwukrotnie ryzykowałem życiem, ale było warto, bo odkryłem położenie świątyni Księżycowej Panienki, Panny. Popłyń ze mną na wyspę siedziby Księżyca i pomóż mi znaleźć jego legendarny skarb. No nie wiem, nie znam cię, może jesteś jakimś redpilowcem, który chcemy gdzieś wyciągnąć, no ale dobra. pięćdziesiąt energii. Nie wiem, zrobimy głośniej? Nie, jest głośno. Księżycowa Panna to patronka wszystkich, którzy stracili nadzieję. Podróżuje po nocnym niebie na swej antylopie powstałej ze światła księżyca. Koi zszargane nerwy melancholijnych kochanków. No, już zaczyna, wiedziałem. Niedocenionych geniuszy i zagubionych wędrowców, ale nie zawsze tak było. To na tej wyspie Księżycowa Panna po raz pierwszy spotkała śmiertelnika. Musimy udać się do jej świątyni, siedziby Księżyca. Dobra, ja proponuję tutaj tą skrzynią się zaopiekować. No to może być ściema, wam powiem, tutaj lekka z tym, e, z tymi misjami pobocznymi. Wytracimy się z, z energii, a i tak tego nie zrobimy. Odbierz prezent, okej. Wiedziałem. E, więc tak, e, zaraz się tutaj wrócimy. Ile to jest dni? Tydzień. A zobaczmy, co z tym pomnikiem, nie? Bo my tutaj e, odrestaurowywali, odrestaurowaliśmy. Jesteśmy w trakcie. Restaurujemy pomnik. Mhm. Dwie liny, kamień. Dobra, deski. No więc tak, wróćmy się na moment do nas, na, na haciendę i poprodukujmy tutaj to wszystko, co jest. Tutaj pięknie. Pięknie. Cyk, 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 cyk. I tutaj jest jakiś sznurek, są jakieś deski. O! Są sznurki. Czyli co? Czyli desek brakuje. Tylko. Kurde. Tu tak, wracamy się na moment. Zobaczymy, czy się wstrzeliliśmy, czy jednak jednej deski brakuje. Nie, to nie tutaj.
O kurde, trzech brakuje. To nie wesoło. Dobra, pościnamy jakieś drewka. Tutaj trzeba wszystkie gwiazdki zaliczyć. I co? Z tego z palma? To nie. Eee. O, jest zamówienie. Tutaj też. I tutaj już jest gorzej, nie? Dobra, sałatki. Co jest? Kwiaty z dżungli, tak? No pięknie. Mieliśmy wyruszać. Młodzieniec z imieniem Lulo zapytał, czy może iść z nami. Powiedziałam, powiedział, że od małego fascynują go zioła i marzy o wyprawie w głąb dżungli. W głąb dżungli. Ciekawe, jakie zioła go fascynują. Mama Lulo zgodziła się, żeby z nami poszedł, ale mamy za mało prowiantu. Ja pierdzielę. Znowu coś sępi. Zdobyć go więcej. Dobra. E, tutaj. Aha, to ja miałem hamak zrobić. Ale tutaj mi stała podpowiadaczka podpowiada. To ja ale nie, przepraszam, czego brakuje? Chleba. E, dobra. Siejemy wszystko tutaj perfidnie. E, hamak. I tutaj jest. A i tak wjechało. Dekoracje. Jest hamak, dobra. Kurde. Tak się da zrobić. Dobra. Kopul. Pięknie. Samantha. Po odpoczynku w hamaku czuje się bardzo zrelaksowana. Okej, okej. Już się nie, nie rozczulajmy. Chlebek. Pyk. Kurde, muszę zmienić palucha. Yy, co, co, papuga coś chce od nas? Aha. Nas pokocha? Na prezent będzie, tak? Jest prezent? I co dostałem? A, leci dopiero. To jest ten prezent? I co jest?
Pojawi się za dziesięć godzin, tak? Czy co? Dobra, pewnie znowu mnie urżnęli. Dobra, siedemset trzydzieści energii. Jest dobrze. Ten, co ja miałem z nim zrobić? Już kurde, nie pamiętam. Aha, deski. Deski. Kurde, desek nie zrobiłem. To jest niedobrze. O, tutaj ładnie się obczyści. Tu się ładnie obczyści. Pięknie. I co? Ile wystarczy desek? Dobra.